Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest e, całka podwójna, obliczanie obszaru ograniczonego krzywymi. E, czego potrzebujecie, żeby policzyć z nami to zadanie? Potrzebujecie na pewno wzorów na całki, e, ewentualnie e, możecie się zaopatrzyć w jakieś e, kolorowe długopisy, żeby zaznaczać nasze obszary, kartka papieru jak najbardziej mile widziana oraz coś do pisania. Rozpoczynamy. Polecenie do naszego zadania brzmi, by za pomocą całki podwójnej obliczyć pole obszarów ograniczonych podanymi krzywymi. <clears throat> No więc jest to dosyć ciekawe polecenie, trzeba przyznać, bo nie mam podanej odgórnie żadnej całki, czyli tutaj w sumie nie mam tej wiadomości. Nie mam jakiegoś konkretnego obszaru D, tutaj w sensie nie mam, nie muszę tej całki liczyć po obszarze jakimś normalnym D, tylko muszę sobie najpierw zobaczyć w ogóle, co to za krzywe, co to za obszar i dopiero wtedy od podstaw stworzyć moją całkę podwójną. I teraz narysujmy sobie najpierw te dwie funkcje na naszej tablicy. <clears throat> No i tak, funkcja pierwsza y równa się x kwadrat minus dwa x to jest funkcja kwadratowa. Ja będę rysować takie wykresy pomocnicze, tak jak będzie mi po-, tak jak będę potrzebować w zadaniu, takie punkty będę wyznaczać. No i teraz hmm, może najpierw zacznę od y równa się trzy x, będzie łatwiej, jest to funkcja e, liniowa. Przyjmę sobie dwa punkty, jeden i minus jeden. Dla x równego jeden y jest równy trzy, czyli to będzie tu, a dla minus jeden będzie minus trzy. Tak mniej więcej jak macie kratki, to Wam pomoże to. O, tak mniej więcej wygląda nasz wykres. Natomiast co z wykresem funkcji y kwadrat, y kwadrat minus dwa x? Ona będzie miała dwa miejsca zerowe. Jeżeli sobie je wyliczycie, to będzie zero oraz dwa, czyli to będzie tu oraz tutaj. I teraz ona ma ramiona skierowane do góry, ponieważ przed x-em przez x, przed x kwadrat jest liczba dodatnia, więc mniej więcej wygląda w ten sposób. To jest, mówię, wykres dosyć mocno pomocniczy. On ma Wam tylko pomóc ustalić pewne granice całkowania i w ogóle sam widok obszaru. No więc nasz obszar, który jest jednocześnie ograniczony tymi krzywymi, nasz obszar musi się zamykać. On nie może być jakąś otwartą przestrzenią, tak jak na przykład tutaj. To jest obszar ten tutaj, który zaznaczyłam kolorem niebieskim. Jeszcze pozwolę sobie go bardziej zaznaczyć. Czyli to jest ten nasz obszar tutaj i teraz na początek, zanim zaczniemy w ogóle całkować, musimy zobaczyć sobie, jak ograniczone jest x, y odkąd dokąd, bo nie zawsze jest to łatwo zauważyć. I teraz tak, mój x, jak patrzymy sobie tak pionowo, to tak, on jest od zera, bo tu się zaczyna, idzie, idzie, jest do, do tego momentu tutaj, czyli On jest do tego punktu, znaczy do punktu, do x z tego punktu, czyli tu gdzieś pada to, ale ja nie wiem gdzie, bo ja nie znam dokładnie punktów przecięcia się tej prostej i tej paraboli. Jeżeli nie znam, to muszę sobie wyznaczyć, czyli ja teraz rozwiązuję taki sobie szybciutko układ i muszę wyznaczyć punkty przecięcia, czyli w sumie najbardziej interesują mnie x, a nie y. No więc sobie przyrównuję dwa y do siebie, czyli x kwadrat minus dwa x równa się trzy x. Przenoszę trzy x, czyli to będzie x kwadrat minus dwa x minus trzy x, czyli minus pięć x równa się zero. Wyłączam przed nawias x, czyli to będzie x razy x minus pięć równa się zero. Stąd mój x jest równy zero lub x jest równy pięć. Czyli ten punkt wyszedł mi dobrze, czyli to jest zero, natomiast tutaj mam pięć. Czyli ja mogę zapisać, że mój x jest większy równy zero i mniejszy równy pięć. Co z y? Patrzymy teraz sobie tak. Mój y jest co? Od dołu. Cały czas na dole ogranicza go funkcja tutaj parabola. I można powiedzieć, że ogranicza go w każdym momencie. Nie jest tak, że nagle dzieje się jakaś sytuacja, że on jest ograniczony jakoś inaczej. Czyli po prostu on jest na dole cały czas ograniczony przez tą funkcję. Tu się jakaś inna funkcja nie pojawia. Czyli y na dole jest ograniczony przez parabolę, czyli x kwadrat minus dwa x. Natomiast na górze ona zamyka go, ta nasza prosta, czyli trzy x. I ponieważ ograniczyłam sobie te nasze zmienne, to w tym momencie mogę zacząć się zabierać za moją całkę podwójną. I co ona mi mówi? To jest powiedzmy nasz obszar jakiś tam D. I teraz tak, moja całka po obszarze D, który mi tu powstał, dx po dy, tak piszę, gdy nie mam odgórnie zadanej całki, jest równe. I teraz sobie zaczynam ograniczać moje całki. Ponieważ y mam ograniczonego funkcjami, więc on idzie do środka. Czyli na zewnątrz będę miała całkę po x, czyli od zera do pięciu. Natomiast wewnątrz będę miała całkę od x kwadrat minus dwa x do trzy x, dy i ta druga będzie dx. To nie jest tak, że tutaj nie ma liczby. Jeżeli nie ma, to znaczy, że jest jeden. Czyli mogę sobie liczyć moją całkę dalej. Całka z jedynki to będzie w naszym przypadku y, czyli mam całkę od zera do pięciu, tutaj będę miała y ograniczonego od x kwadrat minus dwa x do trzy x i po dx. I liczę dalej. Czyli Jak to było teraz? Muszę za y wstawić najpierw tę górną granicę, czyli trzy x, a potem minus i za y wstawić x kwadrat minus dwa x. Czyli całka od zera do pięciu zostaje i teraz wstawiam najpierw za x, y trzy x minus i teraz za y wstawiam to, czyli będzie x kwadrat, ale tu pojawił się minus, który wpływa na ten minus, czyli tu będzie plus dwa x i to będzie po dx. Tutaj mogę sobie spokojnie zredukować wyrazy, jeżeli tak, takowo mogę, czyli trzy x plus dwa x to jest pięć x, pięć x i minus x kwadrat dx. I tę całkę, moi drodzy, mogę policzyć korzystając ze wzorów, czyli jak to będzie. Całka od zera do pięciu, w sumie to już mogę policzyć ją sobie o w tym momencie, tak, czyli całka z pięć x. Całka z x, bo piątkę przepiszę, to będzie co? X kwadrat przez dwa, bo tutaj jest x do pierwszej. Czyli to będzie pięć x kwadrat przez dwa. Minus całka z x do kwadratu to będzie x do trzeciej przez trzy w granicach od zera do pięciu. To się równa. I teraz ponownie. Najpierw podstawiam tę górną, czyli piątkę za x, minus i podstawiam zero. Czyli jak ja podstawię tu piątkę, to będzie pięć razy dwadzieścia pięć, czyli sto dwadzieścia pięć drugich minus sto dwadzieścia pięć trzecich. Minus, jak ja wstawię tu za x zero, to będzie zero, zero przez dwa to też jest zero, minus zero do trzeciej przez trzy to też jest zero, czyli tu będzie cały czas zero dla zera, czyli nie piszę tego. No a sto dwadzieścia pięć drugich minus sto dwadzieścia pięć trzecich, moi drodzy, to jest ile? Tutaj mogę sobie rozszerzyć. Wspólny mianownik będzie sześć. I z tego, co udało mi się tutaj wyliczyć, to będzie ile? To będzie... Hmm, chwileczkę muszę się zastanowić. To będą trzy szóste minus... To będzie sto dwadzieścia pięć szóstych. Takim oto sposobem, moi drodzy, obliczyliśmy sobie y, konkretną wartość całki y, podwójnej, czyli obliczyliśmy sobie po prostu pole obszaru ograniczonego krzywymi. Czyli to jest dosyć niezwykłe, że takie dziwne pole, a mogliśmy sobie spokojnie poradzić za pomocą całki podwójnej i to nie było wcale aż takie trudne. Moi drodzy, jeżeli macie pytania, wątpliwości, bądź też chcielibyście, żeby znalazła się u nas jakaś konkretna całka podwójna na kanale, której bardzo lubicie, to wysyłajcie to wszystko na adres matnaplus małpa gmail kropka com. Zapraszam na naszą stronę matematyka na plus kropka com kropka p l, gdzie więcej zadań i zagadnień. Jeżeli pomógł Wam ten film, bądź też mocno zżyliście się z nim, to polubcie go. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.